Dzień dobry. Nowy zapas siana przyjechał. Świeżutkie. A młode już urosły. Zaraz tutaj do nich zajrzymy. Co tu u was się dzieje? Oczywiście płochliwe są, już takie będą, pewnie. Ale zdarzają się wyjątki. Tylko który to jest tym wyjątkiem, ciężko stwierdzić. No, pogoda taka się robi w miarę. Ostatnie dni jest ciepło. No, 22 stopnie. Jest ciepło. A, bo ty pijesz. To pij sobie. Chciałem otworzyć, a to zajrzymy najpierw tutaj. Do ojca. Karmelek. No. Brawo. Siedzisz tutaj. Masz tu jakieś zboże? Co ty tam spożywasz w tej chwili? Chyba jakieś tam pojedyncze ma jeszcze. A tu raczej sianem się teraz będzie żywił. Najbliższe godziny. No, siedź tu. Co dalej? Tutaj się dzieją rzeczy też. Ten zdrowy okaz, a tam chory okaz. Z tym zębem. Zębami cały czas, które mu rosną. Są ścinane i dalej rosną, więc to takie już będzie miał. Jak trochę urośnie, to się go pozbawi. Nie zębów, bo już zębów nie trzeba będzie go pozbawiać, tylko pozbawi się go życia. Będzie miał spokój. No dalej. Co tak ciężko to chodzi? A tu co? Siedzisz. Nawet nie wstanie. O, obrażony.
No, a ty? Ty tutaj na razie nic nie robisz, ty kiedyś będziesz mamą. Musisz być następne pokolenie. Po takiej naszej samicy łatce, którą mieliśmy no, 5 lat temu. Już. Tak. Samej łatki na kanale nie było, ale była jej córka. No i od tamtego czasu już wszystkie następne pokolenia też idą na tym kanale. Schowaj się, schowaj. No ona by tak cały czas mogła stać. Oko ci zgniotę. Albo cały łeb. No łóż tam się. No patrzcie. Zobacz, masz tyle klatki. No. A niepotrzebnie tutaj. Już ci pogłaskałem. No, cześć, cześć. No fajnie, że jest taka, tylko że ona by była dobra do domu, jak widać chyba. Nie? W domu taki króliczek do głaskania. No ale tutaj to na razie to jest tylko taka poboczna atrakcja. No daj. Idź już, idź. Ja zamykam. No udało się. Udało się. Teraz wstałeś. Teraz to już zamknięte. Ten jeszcze pije? Nie. Ale pije ta. Miała mieć pierwszego. Tak ty. I co? I nie masz. Ona już chyba nie będzie mieć, bo już miała tyle w swoim życiu, że czas jej dać spokój. Wieczny. Najlepiej, żeby jeszcze do czegoś posłużyła. O kurcze. Te drzwi. Ja tu chciałem się podeprzeć, a tu... No. Co? Nie masz małych. Drugi raz z rzędu nie masz, więc już raczej chyba jesteś, że tak powiem, do niczego. A ty co? Tutaj by się przydała latarka, żeby ukazać skalę problemu. Ryje. Wszystko przewraca. Najgorszy obornik tu ma. Czarne wszędzie kupy. Coś ty zrobiła. I łazi po tym. Brudna. Paśnik rozwalony. Trzeba jej to wywalić.
To później. Głupia jesteś czasem. Tutaj siedzi sobie ta, ja nie będę otwierał. Teraz to ma ocieplenie tu. Tyle ma snopków. No co z tego, jak teraz ciepło i tak. O. Śpi. Śpi nasz samiec. Oko zamknięte. Dobra. Nie będziemy go budzić. Czekaj. Nie będziemy go budzić. A oddycha w ogóle czy zdech? Oddycha. Jak oddycha, to może leżeć sobie. No to co? Chyba tyle. Na koniec zajrzymy jeszcze raz tu. No. I do następnego. Jak już będą te maluchy pewnie odsadzone. No ciemno tu, no może zapalę latarkę. O, wszystkie widać teraz. Aha, w ogóle jeden zdech. Taki czarny jak tamten. Były dwa, jest jeden teraz. Bo ten drugi jest łaciaty. No. Mama się pokazała. Mamę można pogłaskać. A ten ucieka. No. Nie wiem, który jest taki, ale jeden jest, czy dwa takie do pogłaskania w miarę, ale reszta to dziki. Wstał? Nie. Stary śpi. No to niech śpi. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmie.